SłowoBoże na dziś, sobota, 4 września 2021 roku. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, was, którzy byliście niegdyś obcymi wobec Boga i Jego wrogami przez sposób myślenia i wasze złe czyny, teraz znów pojednał Bóg w doczesnym Jego ciele przez śmierć, by stawić was przed sobą jako świętych i nieskalanych i bez zarzutu, bylebyście tylko trwali w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się w nadziei nieodłącznej od Ewangelii. Ją to posłyszeliście głoszoną wszelkiemu stworzeniu, które jest pod niebem. Jej sługą stałem się ja, Paweł. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny 54. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Wybaw mnie, Boże, w imię Twoje, mocą swoją broń moje sprawy. Boże, słuchaj mojej modlitwy, nakłoń ucha na słowo ust moich. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Oto mi Bóg dopomaga, Pan podtrzymuje me życie. Będę Ci chętnie składać ofiarę i sławić Twe imię, bo jest dobre. Bóg podtrzymuje całe moje życie. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pewien szabat Jezus przechodził wśród zbóż, a uczniowie zrywali kłosy i jedli, wykruszając ziarna rękami. Niektórzy zaś z faryzeuszów mówili: czemu czynicie to, czego nie wolno w szabat? Wtedy Jezus odpowiadając im rzekł: nawet tego nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego ludzie? Jak wszedł do domu Bożego i wziąwszy chleby pokładne, sam jadł i dał swoim ludziom, chociaż samym tylko kapłanom wolno je spożywać. I dodał: Syn Człowieczy jest Panem także szabatu. Oto słowo Pańskie.